Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
Dzień dobry wam wszystkim. Jak widać u mnie lato nie odpuszcza, nie odpuszcza. Mamy nadal słoneczną pogodę. Godzina 7 rano. Gdzie tam jest tam 26 stopni, nie ma co narzekać, oczywiście. Matko, niech te lato się skończy. Że tak to ujmę, może inaczej, upały. Nie lubię takich, moja praca też tego nie lubi, kury też nie przepadają, więc chociaż troszkę mniej. <laughs> Zobaczymy, co tam słychać. Gąski otwarte. Noc spędziły na dworze, ponieważ miały totalnie w nosie wejście wczoraj na ogródek. Boże, do kurnika. A że kaczki już nieraz swoją noc spędziły na dworze, więc stwierdziłem, a se siedźcie. I faktycznie dojdę do wniosku, że kurnik będzie otwierany już na noc, znaczy nie zamykany, ponieważ ta temperatura dla nich naprawdę jest mega niekorzystna, mimo otwartych okien. Fakt jest chłodniej. Patrzcie na to. Dyskusja z kogutem. Agentki. Brahma, Brahma, ne, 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 ne. Hej. Wy nie przesadzacie ostatnim czasem już naprawdę. Bartek. Brahim, nie. Nie, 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 nie. Nie warto. Odpuść sobie. Dzieciaki. Armagedon. Halo. O, Izabel wypchały. A co? Zaraz i tak wejdzie, znając życie. Dzieciaki na dworze. Dobrze, że wy jeszcze do mnie nie podskakujecie. Nie, wy lubicie swego pancia. Też bym go lubił. A co tam skromnym trzeba być? A co? Tutaj otworzymy. O, widzicie? Okno otwarte. A, chłodniej jest w kurniku. Chłodniejszy wiatr zawiewa. Poszły. Więc prawdopodobnie właśnie będę zostawiał otwarty kurnik. Nieraz nioski zresztą zostały na dworze i nic im się nie stało. Kogut też spędził noc w lesie. Jak wiecie, żyje, ma się bardzo dobrze. Brahma, ci naprawdę tak pod koniec już sezonu lęgowego się wzięło na te romanse? Przesadzasz trochę. Już daj jej spokój. Co niosule?
No idź. No idź, proszę cię bardzo. Chcesz? To idź. Ty też chcesz? Nie chcesz? No idź tam. No proszę. Proszę. No. Nie. Ty nie chcesz, a tamta se wróci. Normalne zasady. Nie no, fajnie jest, fajnie. Fajnie, pięknie. Na razie. Taka temperatura właśnie, moi drodzy, powinna być. Nie jest za gorąco, nie jest za duszno. Coś idealnego. To mi się podoba. Tutaj kury wcinałem resztki wczoraj z pracy, więc nie narzekają. Idziemy sobie zobaczyć, co tam słychać u reszty bandy. Bo muszę drzwi otworzyć z tamtej strony. Tak, ple, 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 ple. Jak chcecie tak bardzo, to macie tu. Bo wam nie dałem wczoraj. No. Dyskusja mi tutaj od rana. <laughs> Patrzcie, uwielbiam to, jak one właśnie cokolwiek dostają do jedzenia. I mi się tu wszystkie nagle takie pod siateczką. Patrzcie, jak ten piorun urósł. Ja ich naprawdę nie głodzę. Ja nie wiem, o co im chodzi. Ej, wy się pozabijacie. Same z siebie. Trochę grzeczniej. <coughs> Dobra, idziemy zobaczyć, co tam u reszty. Ja sobie zaraz obrządzę. Bez was dzisiaj, bo dzisiaj mi się śpieszy. Zobaczymy tylko, co tu słychać. Dzień dobry. Dzień dobry. O, jejku, tu też jest fajnie chłodno. To to, co mi się podoba. Lubię te klimaty. Dzień dobry, pani Brahma. Tak, mamusia. Mamusia. Mamuśka, co tam? Co tam? Znowu z dzieci. Nie, ty znowu nie musisz z dziećmi siedzieć. Jak już to twoja siostrzyczka siedzi z dziećmi. Czekajcie, ja sobie tu otworzę. Pawlowski, halo. Ja wychodzę. Wychodzę. No. A fajnie nie widzę. Jest Feniu, biedny, tam, samotny. Będzie trzeba się zastanowić poszukaniu jakiejś kurki dla tego pana. Bo tak nie może być, żeby był sam. To mi się mega nie podoba. Żeby sobie siedział sam, to nie w moim stylu i nie w ich. Oddział szpitalny.
Tu mi tu z tyłu tu bryka. Oddział szpitalny ma się bardzo dobrze. Ej! Widzicie? Nie tylko koguty warczą z kurami. Koguty z kogutami. Halo, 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 halo. Moje drogie dzieci. Halo, halo. No już, uhu, uhu. Halo, halo. Kochinka, brachinka, no. O, i spokój. Pawlowski, ty znowu nie ogarniasz. Dzień dobry, mamuś. Dzień dobry. Nie, nie, jutro wyjdziemy, tak. Jutro wyjdziesz. A nie chcesz nawet wychodzić, to mnie to cieszy. Jutro sobie wyjdziesz. Jutro sobie pochodzisz. Tak, jutro pochodzimy, bo jutro o dziwo krócej pracujemy. Sobie wejdę tutaj i ją wypuszczę pod kontrolą. Choć tutaj są akurat spokojne kury, ale jednak kontrolę trzeba mieć. Prawda, tak, ja już wam zaraz dam jedzenie, wy się tak nie stresujcie. O, klatomierza. O, ty i ta twoja klata. Patrzcie, już wróciła. <laughs> Szybka jest, co nie? Co tam Pawlowski? Pawlowski, no chodź tu. Nie, bo one dzisiaj jakieś mało kontaktowe są. Bądźmy szczerzy, nie ma żarcia w rękach, to i nie ma towarzystwa. Co, piorunku? Nie no, trzeba ci laskę jakąś znaleźć. Nie ma tak. Nie możesz być samotny. Bo tu nawet nie masz za przeproszeniem z kim się bawić. Ale znajdziemy. Feniu. Feniu, znajdziemy. No patrzcie, no ale ty smoku wawelski. Piękny. Ja powiem wam szczerze, że to właśnie kocham w Brahmie ich tym po prostu wielkość, choć niezdarność to jest druga sprawa. Ale ich wielkość jest naprawdę, robi imponujące wrażenie. O, pokaż się, Pawlowski, no pokaż się, jakiś ty ładny jesteś. O, jaka dumna klata, ty. Koleś, co z tobą? Aha, bo tam jest drugi. Tak, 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 dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Patrzcie, on teraz patrzy, liczy, bo jak zawsze tak siadam, ja im zawsze zazwyczaj szpinek dawałem. I on chyba na to chłopak liczy, ale no niestety. Oj, oj, oj. Idziemy sobie zobaczyć jeszcze, co tam u maluchów. Ryją chyba w tym pojemniku, gdzie mi kawałek cukinii wpadł. Tak, Marańsik, tak, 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 tak.
A ty pokaż swoją klatunię. Brahim, pokaż się, brzydalu. No pokaż się. Powiedz, już taki brzydki nie jestem, nie? Ale ja wam dzisiaj o głupotach gadam, ale naprawdę nie mam czasu, żeby dzisiaj tematyczny odcinek zrobić, ale w przyszłym tygodniu akurat mam tak plan, że będzie można coś fajnego pomyśleć, więc myślę, że wrócę do kilku chorób. Aha, hashtag na dziś, a niech będzie gadanie. Tyle to będzie. O, maluszki moje. O, jakiś ty się szeroki fajny robisz. Aha, bo to wy co zrobiliście tak, proszę państwa, że wylaliście wodę i se można wziąć. O, tak się prezentuje młody gówniarz. Naprawdę fajne, wysokie nogi. Więc podoba mi się. Aha, ja wiem, co wam pokażę. Idziemy. Luśka, come on. Zapraszam do swojego towarzystwa. Lusia, kić, kić, kić. Idziemy, moi drodzy, do góry. Tylko poczekam na matkę. Lusia! Kić, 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 kić. Lusiu, chodź. Szybko, do góry. Dym daj. Nie ty. Mam puszkę, dlatego. Idziemy. Lusia. No, poszła. No, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Nie, dzień dobry. Dzień dobry. Moi drodzy. Czas na maluszki. Dzikuski. O, ja wiedziałem, kto przyjdzie. Oto i on. Nowy, oficjalny członek już ekipy. W sensie można powiedzieć to przez to, że to oto małe gówienko zostaje z nami. Ten oto kawaler zostaje z nami. Nie wiem jeszcze, jak będzie miał na imię. Na razie nieistotne. Jakieś imię będzie miał. Ale jednak ja wiedziałem, że tak będzie. Zostaje ten. Długo się zastanawiałem nad tym, którego... Sorry za palucha, ale otwieram puszki. Którego malucha zostawić. Tamte nie chcą, one zaraz podejdą. Już są mniej zdziczałe. Którego zostawić? Oj, ale z tym paluchem to ja teraz tu pojechałem. Ale już wiem, który zostaje. One już fajnie jedzą same. Zresztą mamusia już lićka nie ma prawie. Albo w ogóle. Więc maluchy już jedzą same.
Czarna mamba. Piorunie ty mały, o. Leć. Ten też ma piękne ubarwienie, też mnie kusił, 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 kusił. No ale cóż, trzeba było jednego wybrać, wszystkich się nie zostawi. One zaraz, ja zejdę tylko trochę dalej i one już wejdą na jedzonko. Sobie pojeść. Kiciuś, kici, kici, kici. Gdzie mój zgredek? A tam jest mój zgredek. No, więc tak to wygląda. Kotki już są z 15 maja, to już mają grubo ponad miesiąc. Mamusia w końcu wraca do formy, dlatego widzę, że zdecydowanie mniej mleka ma. No ale moi drodzy, co się równa z tym? Jedzą jak turpydy. Jedzą i jedzą. Takie 6 mniejszych puszek, bo to akurat puszka dla piskląt, bo piskląt. No i widzicie, tak jak kury siedzą w głowie dla kociąt, no to takich 6-8 puszeczek dziennie idzie. Dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, moi drodzy, ja będę kończył. Macie tu na koniec puszystą ekipkę. Małe rojberki. Tam jest czarny. Tam w rogu dynda sobie. Na swoim placu zabaw. W ogóle nie chcą schodzić na dół. Ale ona też ich nie sprowadza, ale dobrze. Tu mają lepiej. No. Dobra. Trzymajcie się, mówię wam z Luśką i jej bachorkami. Dzieciaczkami, przepraszam. Miłego dnia, miłej soboty i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Prawda, Lusia? Tak? Tak, smacznego i życzę wam smacznego śniadanka. O ile jeszcze nie jedliście. Trzymajcie się, idę dać śniadankę kurkom. Obowiązki ponad wszystko. Jeszcze raz was pozdrawiam, trzymajcie się.